Uroczystości upamiętniające zwycięstwo żołnierzy II Korpusu generała Władysława Andersa odbyły się dzisiaj pod pomnikiem bitwy pod Monte Cassino w warszawskim Ogrodzie Krasińskich. W uroczystości brał udział kapitan Władysław Dąbrowski, który walczył pod Monte Cassino.
Tym, którzy odeszli w ciągu ostatnich miesięcy od nas na wieczną wartę. Wiemy, że cienie ich są wśród nas, że wraz z nami tworzą tą wspólnotę przeszłości, teraźniejszości dla przyszłości.
Po trwających kilka tygodni wielu bezowocnych próbach zdobycia klasztornego wzgórza przez różne formacje sił sprzymierzonych, 11 maja 1944 roku rozpoczął się polski rozdział w bitwie pod Monte Cassino. Tygodniowe krwawe walki żołnierzy Karpackiej i Podolskiej Dywizji Piechoty były przygotowaniem do ostatecznego natarcia na potężnie ufortyfikowaną twierdzę. Nastąpiło ono 17 maja. Rankiem 18 maja trzecia Dywizja Strzelców Karpackich zdobyła ostatecznie słynne wzgórze numer 593. O godzinie 10:20 patrol 12 Pułku Ułanów Podolskich zajął opuszczone przez Niemców ruiny klasztoru. Wkrótce na murach opactwa pojawił się biało-czerwony sztandar. Po południu w ruinach odegrany został hejnał mariacki.
Bohaterowie spod Monte Cassino godni są pamięci i czci, ale również godni są modlitwy. Wszak wielu z nich te najgłębsze motywacje do poświęcenia swojego życia czerpało z Boga.
Dzisiaj został otwarty szlak historyczny bitwy o Monte Cassino. Projekt został zrealizowany we współpracy Polskiej Fundacji Narodowej z Wojskowym Instytutem Wydawniczym. Umiejscowiony w przestrzeni międzynarodowej na włoskiej ziemi ma pokazać rolę, jaką odegrali żołnierze II Korpusu generała Andersa w pokonaniu hitlerowskich najeźdźców i otwarciu strategicznej drogi w kierunku Rzymu. Małgorzata Kleszcz, Telewizja Republika.